Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dziś vlog, taki zwykły, domowy, takie, które lubicie z tego co wiem najbardziej. Chociaż bardzo się cieszę i bardzo dziękuję za taki pozytywny odbiór naszych filmów. <laughs> Nie umiem się skupić, bo tutaj stoi Filip, patrzy na mnie tak słodko i po prostu mama się nie potrafi skupić, więc wybaczcie. Chciałam Wam podziękować za taki pozytywny odbiór, o, ostrość, naszych filmów z Hiszpanii. Cieszę się, że Wam się podobały. My zaczęliśmy dzień już jakiś czas temu. Ja już jestem po prysznicu, mam mokre włosy. Na razie sobie je wspięłam w ten sposób. Dzisiaj w ogóle ma być dzień, gdzie mają być temperatury po prostu takie jak w Hiszpanii. Filip, moment, dobra, mogę coś powiedzieć? Idziesz do mnie? Czy będziesz sobie stać? Chcesz stać, tak? Dobra. Jeśli się nie mylę, to w Sewilli najwyższa temperatura, z jaką mieliśmy do czynienia, to było 42 albo 43 stopnie, a dzisiaj w Reine ma być niewiele mniej, bo 39, więc czuję, że dzisiaj będzie kiepsko. Jeżeli się będę podczas tego filmu gdzieś skraplać, to wybaczcie, ale my mieszkamy na poddaszu, więc tym bardziej w naszym mieszkaniu jest gorąco. Nawet możemy mieć pootwierane okna, mogą być wentylatory włączone, to nic nie daje, bo i tak to ciepłe powietrze przychodzi z dworu. Mimo przeciągu nie jest lepiej, więc jeżeli będę dzisiaj wyglądać nie za bardzo, to wybaczcie. Więc tak, nasz dzień się zaczął już jakiś czas temu, ogarnęłam się, bo dzisiaj wychodzę na wizytę do miejsca, <laughs> którego się bardzo obawiam. Jestem po prostu osobą, która się mega boi ingerencji w swoje własne ciało. Ja się boję poddawać wszelkim zabiegom. Kiedyś miałam taką fazę, że chciałam sobie zrobić tutaj kolczyki na uszach. No i jak widać, nie zrobiłam sobie, bo po prostu się <laughs> boję. Boję się tego bólu. Ja mam strasznie niski próg bólu. Nie wiem, jak przeżyłam dwa cesarskie cięcia. Uwaga, Filip. Natomiast dzisiaj jest miejsce, do którego muszę się wybrać, a chodzi o to, że już od kilku dobrych miesięcy chodzę z wrastającym paznokciem. Ja jestem na tyle uparta, że sobie tam przy tym paznokciu robiłam sama. Było chwilę spokoju, dosłownie przed urlopem w Hiszpanii zrobiłam sobie porządek z tym paznokciem, przycięłam go na tyle, że było ok, że mnie nic nie bolało. Natomiast po miesiącu, jak ten paznokieć zaczął odrastać, okazało się, że on wrasta dalej i niestety jest już potrzebna wizyta u specjalisty. Pomijając to, że ja już byłam u chirurga i chirurg, czekałam w gabinecie na lekarza 40 minut, po czym on się po tych 40 minutach zjawił, popatrzył na mnie, dosłownie był w gabinecie 30 sekund, no może maks minutę, popatrzył na ten palec i od razu powiedział, że operacja.
I to mnie tak jakoś wkurzyło, bo zero takiego podejścia fajnego do pacjenta, po prostu wiecie, cak, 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 jeden, kolejny, następny. Ja wszystko rozumiem, że oni mają dużo pacjentów, ale naprawdę jakoś to było takie... I w ogóle był niemiły. I to mnie tak zraziło i wiecie, od razu diagnoza, że operacja... Byłam na nią umówiona, natomiast właśnie pogrzebałam sobie przy tym palcu sama, było ok, więc odwołałam tą operację, bo stwierdziłam, że już na pewno będzie spoko. Natomiast po miesiącu, po naszym urlopie w Hiszpanii ten palec się odezwał znowu. No i tym razem umówiłam się do podologa. Zobaczymy, czy pani, która też nie była jakoś specjalnie miła, pomoże mi dzisiaj. Jeśli nie, no to nie wiem, to już ja chyba <laughs> naprawdę się wykończę, bo to jest ból nie z tej ziemi. Jeżeli mieliście taki problem, to wiecie, jak to boli. No a po drugie, ja jestem totalnym cieniasem. Ja się boję <laughs> niesamowicie bólu i tak jak wam mówiłam, mam niski próg bólu, więc mnie już przeraża ta myśl, że możliwe, że do tej operacji będzie musiało dojść. Więc taki jest plan na dzisiaj. W tym upale muszę wyjść właśnie, żeby wybrać się do tego podologa. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby było ok. Idziesz do mnie, myszko? No to chodź. Filip się chce pokazać. W ogóle Filip w Hiszpanii zaczął chodzić i teraz wszędzie tupta, nie Filip? Tak? Dobra, my się wyłączamy, bo widzę, że Filip tutaj się chce bardzo przytulać. I teraz mamy czas dla siebie, tak? <laughs>
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down.
Wróciłam. Cieszę się, że w końcu mam ten zabieg za sobą. Trafiłam na przesympatyczną panią, pogadałyśmy sobie fajnie, jakoś tak mnie bardzo pozytywnie nastroiła. Ja chyba ją też, bo wychodziła z pracy, ja byłam jej ostatnią klientką z niesamowitym <laughs> uśmiechem, bo jeszcze tak na koniec właśnie trochę pogadałyśmy. Cieszę się, że to zrobiłam, że mam to już z głowy, że już nie chodzę z tym paznokciem, że mnie to przestanie, mam nadzieję, boleć. Jak na razie palec jest napuchnięty, zakrwawiony, ale pani w ogóle powiedziała, że dziwne, że lekarz mi zlecił operację, że bez problemu jej się to udało zrobić. Za 6 tygodni mam... Czekajcie, bo przyjeżdża jakiś traktor, nie wiem co to było, mam <laughs> zaciągnięte rolety, ale jakiś hałas ulicy. Za 6 tygodni widzimy się znowu, żeby sprawdzić, czy wszystko się zagoiło ładnie, jak ten paznokieć odrasta, czy no nie trzeba będzie tam czegoś jeszcze poprawić w razie czego, więc jestem z siebie dumna. W ogóle nie mówiłam wam, ale jak byłam w Polsce, to też zrobiliśmy sobie całą rodziną takie badania krwi sprawdzające dokładnie wszystko, czy jesteśmy zdrowi. No i niestety, ale wyszło kilka rzeczy, które mnie zaczęły martwić, więc jeżeli przeciągacie, już Wam to kiedyś w jakimś vlogu wspomniałam, ale to jest temat, który trzeba powtarzać ciągle. Jeżeli są jakieś rzeczy, które odkładacie, związane ze zdrowiem, jakieś badania, jakieś zabiegi i tak dalej, ciągle przekładacie, albo dzieci, albo nie ma czasu, albo praca, albo coś tam, coś tam, zróbcie to, uwierzcie mi, że zdrowie jest najważniejsze. Jeżeli się sami o siebie nie zatroszczycie, nikt o was się nie zatroszczy i też nie będziecie w stanie troszczyć się o innych, bo jeżeli zdrowie zacznie Wam podupadać, no to jak macie brać energię do tego, żeby pomagać innym, żeby dbać o innych, więc zróbcie koniecznie badania, wszelkie inne zabiegi. Ja się cieszę. Badania mam za sobą, muszę się do jednego lekarza jeszcze udać właśnie, żeby sprawdzić moje badania, tak w sensie zrobić je bardziej dokładnie, bo wyszło mi niestety, ale podwyższone TSH, co by mogło wskazywać, że pojawia się u mnie niedoczynność tarczycy, więc muszę to koniecznie zbadać. No i tam u Niko i u Aleksa też dwie rzeczy wyszły, też to musimy porządnie sprawdzić jeszcze. Ja się po prostu pocę niemiłosiernie, mam otwarte okna, licząc na to, żeby zrobił się jakiś przeciąg, ale niestety nie. Choć powiem Wam, że wyszłam na zewnątrz i byłam zdziwiona, bo się spodziewałam, że będzie upał nie z tej ziemi, a <laughs> prawda jest taka, że 37 czy nawet te 39 stopni niemieckie to nie jest to samo 39, które było w Hiszpanii. Tam było zupełnie inne powietrze, takie ciężkie, wilgotne, że naprawdę ciężko było oddychać. Tutaj jest zdecydowanie bardziej przyjemniej i jest też więcej wiatru. Tak, więc da się przeżyć tą temperaturę, ale dom mamy nieźle nagrzany. Ja zabrałam się za obiad, gotuje mi się kasza pęczak, jeszcze mam minutę, więc zaraz się wyłączam, muszę ją odcedzić. W piekarniku mam wstawioną rybę z kapustą kiszoną, no i taki będzie właśnie dzisiaj szybki, prosty obiad, a potem Wam pokażę, bo przyszła do mnie paczka kilka dni temu, zamawiałam kilka produktów, które nam się skończyły, więc o nich Wam opowiem, bo ostatnio bardzo Was one zainteresowały i też przyszła paczka dzisiaj z jednym kosmetykiem, czekajcie, wyłączę, bo kasza się zrobiła, z jednym kosmetykiem i też z moim olejkiem, więc może też tak przy okazji Wam po prostu pokażę, czego będę używać. Jak chłopcy pozwolą, to Wam trochę poopowiadam na temat tych produktów, o których Wam wcześniej wspominałam. Przyznam szczerze, że sama nie umiem jeszcze wejść w taki powakacyjny rytm, czyli w taką moją standardową rutynę. Chłopcy tak samo. Filip krzyczy praktycznie bez przerwy, a nawet nie krzyczy, wręcz wrzeszczy, tak jakby go ze skóry obdzierali. Bez przerwy coś mu nie pasuje. Niko chodzi jakiś obrażony, naburmuszony, też nie wiadomo o co chodzi, więc wszyscy potrzebujemy jeszcze troszeczkę czasu, <laughs> żeby przyzwyczaić do naszej Starej, dobrej rutyny. Więc tak, jest naprawdę dzisiaj ciężko, jeszcze do tego to nagrzane mieszkanie robi swoje. Ale tak, przyszło zamówienie dzisiaj z Healthlabs. Mówiłam Wam, że olejek Smart Me, który Wam już wielokrotnie polecam, już od dawna, zamawiałam wcześniej na Allegro, ale stwierdziłam, że teraz zamówię przez ich stronę. Z tego względu, że oni mają możliwość dołączenia do jakiegoś klubu i właśnie dołączając do tego klubu, za każde zakupy dostajecie punkty. 5% wartości całego zamówienia jest zamieniane na punkty. Te punkty potem możecie wymieniać na rabaty, takie realne rabaty. Ja na przykład za ostatnie zamówienie dostałam 26 albo 36 punktów, chyba 36 i to będzie zniżka 36 zł, więc myślę, że całkiem spoko opcja, szczególnie, że na Allegro musiałam dodatkowo płacić za wysyłkę, a tutaj miałam nawet za granicę, do Niemiec, miałam właśnie wysyłkę za darmo i cena tego olejku Healthlabs, jak ja kupowałam już to kilka miesięcy temu, czy też w tamtym roku, była taka sama jak na ich stronie, czyli 109 zł, więc tak naprawdę opłaca mi się bardziej właśnie dołączając do tego klubu w ten sposób kupować, więc zamówiłam właśnie przez ich stronę. Olejek znowu Smart Me, to będzie chyba już moja piąta butelka. Teraz nie piję go codziennie. Piję co drugi dzień razem z oliwą z oliwek. Mówiłam Wam, że oliwa z oliwek świetnie na mnie też działa, świetnie nawilża twarz, widzę nawet większą różnicę niż po tym olejku. Ten olejek znowu świetnie działa na moje włosy, że zobaczcie, jakie są wygładzone. Nigdy nie miałam takich fajnych włosów. To właśnie zasługa tego olejku, a dobrze nawilżona cera to jest zasługa oliwy z oliwek. Więc olejek, opakowanie numer 5, a dla Niko zamówiłam My Kids Brain. Są to kwasy omega 3 i 9 z witaminą D3 dla rozwoju i pracy mózgu. Ja osobno kupowałam wcześniej witaminę D3 i właśnie omega 3 dla Niko. Natomiast stwierdziłam, że teraz wypróbujemy tą markę właśnie Healthlabs, więc pierwsza butelka, zobaczymy. Natomiast jakbyście pytali, co Filip bierze, czy w ogóle bierze, to tak, suplementujemy, mamy wskazanie, żeby suplementować u Filipa również witaminę D3 i ten produkt poleciła mi pani, która pobierała mi ostatnio krew do badań i to jest Humana Benelife D3 plus DHA, czyli właśnie połączenie kwasów właśnie DHA z witaminą D3. I tutaj podaje się to takim malutkim dzieciom w ten sposób, że to jest taki olejek z pipetą i właśnie Akurat Filip bierze 0,75 ml, natomiast to wszystko zależy od tego właśnie, w jakim wieku jest dziecko, więc Filip bierze Humanę, natomiast teraz Niko będzie brać My Kids Brain od Healthlabs, więc takie zamówienie. Ja jeszcze dla siebie, jak byłam w Sewilli, nagrywałam dla Was vloga i zobaczyłam siebie w łazience w naturalnym świetle, trochę się przeraziłam, bo przez to moje hiszpańskie słońce, mimo że nosiłam ciągle kapelusz i miałam zawsze krem z filtrem 50 na twarzy, to zauważyłam, że moje, może teraz tak tego nie widać, bo siedzę też przy oknie, ale moje przebarwienia, które są na nosie, tutaj właśnie na czole, są bardziej widoczne i też coś nowego mi się tu pojawiło pod okiem, coś mam na brodzie, jakieś pozostałości. No, zaczęła moja skóra pod względem przebarwień wyglądać gorzej i Healthlabs wypuściło kosmetyki. Wcześniej specjalizowali się tylko i wyłącznie w suplementach, natomiast wypuścili kosmetyki, jakąś tam linię właśnie nawilżającą, regenerującą, coś tam, coś tam. Mnie nie było nic więcej potrzebne z jakichś takich produktów nawilżających, więc nawet na to nie patrzyłam, ale zainteresowało mnie serum Tetravit C 10% Glow On. Jest to serum, które wyrównuje koloryt, przywraca blask. I to ma być właśnie z 10% witaminą C serum, które ma działać świetnie na przebarwienia, ma właśnie dawać taki promienny blask cerze, jednocześnie ma walczyć z pierwszymi oznakami starzenia, więc zobaczymy. Można używać na dzień lub na noc, albo i na dzień, i na noc, jak wolicie, więc fajna sprawa. Oczywiście z tym trzeba produktem uważać, z tego względu, że może wystąpić reakcja alergiczna. Tutaj jest bardzo duże stężenie tej witaminy C i właśnie na opakowaniu jest informacja, że najpierw sprawdzić, czy nie robi nam się jakaś alergia, dopiero potem nakładać na całą twarz. Oczywiście musimy też nałożyć SPF na twarz. No i tak, zobaczymy. Tutaj jest tak, kluczowe składniki aktywne. Witamina C w stężeniu 10%, to jest ta właśnie Tetravit C, chroni przed działaniem wolnych rodników, wygładza i wyrównuje koloryt. Korzeń kurkumy wyrównuje koloryt skóry, łagodzi podrażnienia, chroni skórę przed starzeniem wywołanym działaniem wolnych rodników i octan zingeronu, innowacyjny antyoksydant, zwiększa moc przeciwrodnikową formuły serum. Nie wiem. Nie wiem, kupę kasy ten produkt kosztował, więc wkurzę się, jeżeli nie będzie efektów. Ja liczę, że te moje przebarwienia, które mam na twarzy, będą mniej widoczne. A ostatnio bardzo Was zainteresowała marka Ben i Anna, jak pokazywałam Wam, że kupiłam mydło w płynie, które jest w postaci tabletek, które rozpuszczacie w wodzie i właśnie macie dyfuzor, który tworzy piankę i taka fajna pianka, no, myjecie sobie taką fajną pianką ręce. I odkryłam też na tej stronie właśnie Ben i Anna Bo skończyły mi się mydła w kostce i skończyły mi się szampony i potrzebowałam coś zamówić. No i stwierdziłam, że wrócę na tą stronę Ben i Anna i odkryłam coś takiego. Teraz Wam pokażę. Mam z każdego rodzaju po jednym zapachu. Zamówiłam wszystkie. Tutaj mamy Fruit Fusion, Blue Basil, Sweet Floral i Mint and Lemon. Ja już mam tą jedną saszetkę zużytą. To jest nic innego, moi drodzy, jak żel pod prysznic w saszetkach. Saszetki nadają się do kompostowania, tak samo jak to opakowanie. Też możecie wrzucić śmiało do kompostownika. I tutaj taką saszetkę rozrabiacie. Musicie mieć 200 ml ciepłej wody. Najlepiej mieć jakąś butelkę. Ja sobie zamówiłam od razu u nich butelkę, żeby mieć to w czym mieszać. Więc 200 ml wody, jedna saszetka i tworzy nam się taki żel pod prysznic. Jak widzicie, my już używamy. Jak na razie pierwsze wrażenie bardzo pozytywne. Wydaje mi się, że te... Dobra, musiałam na chwilę przerwać, bo skończyło się miejsce na karcie i też chłopcy zaczęli szaleć, więc nie wiem, na czym skończyłam. W każdym razie używamy już i aha, chciałam powiedzieć, że mam wrażenie, że ten produkt jest fajniejszy niż to mydło w piance. Ta pianka jakoś szybko znika z rąk, natomiast to jest konsystencja żelu i ten żel rzeczywiście trzyma się na rękach. Słucham Cię, Niko. Przyszedłeś mi potowarzyszyć, tak? No więc mamy 4 zapachy. Jedna saszetka starcza na 200 ml wody, więc jedno opakowanie macie prawie pół litra płynu, więc to jest całkiem w porządku. Będę testować, dam Wam znać, czy to jest fajne. Daj Niko, bo chcę pokazać. Skończyły nam się szampony w kostce, więc zamówiłam Lemongrass Shampoo. Niestety nie mają jakiegoś specjalnego wyboru. Chyba mają tylko 2 szampony i mają jedno mydło w kostce, które też niby ma się nadawać do mycia ciała, więc <laughs> 4 szampony te Lemongrass, zobaczymy. Jeszcze Filip idzie. Dawno nie miałam też żadnej odżywki do włosów, ani takiej tradycyjnej, ani bez spłukiwania, kompletnie niczego. Używam ostatnio bez przerwy szamponów w kostce i stwierdziłam, że wypróbuję od nich Very Berry Conditioner, czyli taka właśnie odżywka do włosów w kostce. Zobaczymy, czy to będzie fajne. Tak na próbę wzięłam. Stwierdziłam, że nigdy jeszcze nie próbowałam właśnie odżywek w kostce. Jak szampony mam sprawdzone, tak odżywek nie używałam. Tak to wygląda. No, ten zapach taki nic szczególnego. No zobaczymy, czy będzie fajna ta odżywka. Dam Wam też znać. I wzięłam też chłopcom, w sensie Niko przede wszystkim, bo tutaj chyba Filip jest jeszcze za mały. Pasta do zębów, ona jest w szkle. Oni mają w ogóle więcej teraz smaków. Wcześniej był słaby wybór, chyba tylko 2 smaki, jakieś tam miętowy i chyba był Ta taka czarna z węglem aktywnym, natomiast teraz wyczaiłam dla właśnie Niko truskawkową, więc zobaczymy, czy truskawkowa będzie fajna. Opakowanie 100 ml, więc dwie takie pasty do zębów. I to by było na tyle, więc będę testować. Jeżeli macie ochotę dowiedzieć się o tych produktach więcej, to dajcie znać. No, bo sama jestem ciekawa przede wszystkim tych szamponów. Ostatnio bardzo się polubiłam z miodową mydlarnią i też właśnie mają z trawą cytrynową. I tak męczyłam, <laughs> męczyłam, tak naprawdę kostka za kostką. Może nie, że męczyłam, bo lubię te szampony, ale już teraz potrzebowałam zmiany, czegoś innego, więc zobaczymy jak te. Jestem też ciekawa tej odżywki. No ten zapach, tak jak mówię, nic jakoś tak szczególnego. Natomiast te właśnie żele pod prysznic, one pachną nawet przez te opakowania. Może ta bazylia nie tak mocno, nie tak intensywnie, ale ten Sweet Floral i te pozostałe bardzo mocno pachną. No, więc tyle Wam chciałam powiedzieć. Ja uciekam do chłopców, muszę ich troszeczkę okiełznać, bo naprawdę dzisiaj <laughs> dają nieźle popalić. Powiem Wam, że po urlopie nie to, że nie potrafię wrócić do swojej rutyny, to nagle zachciało mi się znowu jakichś <laughs> wielkich zmian w mieszkaniu. I wczoraj naoglądałam się Clean With Me i tak sobie pomyślałam, że nie dość, że posprzątam, to jeszcze coś pozmieniam i poprzestawiałam trochę moich roślin. Tutaj na przykład była wcześniej dracena, teraz stoi, moi drodzy, strelicja. Strelicja była wcześniej w sypialni, a stwierdziłam, że tu będzie fajnie pasować, bo ostatnio wyszedł jej ten liść, on jest tak duży, już no do połowy wysokości tej ściany, widzicie, on jest tak wysoki, że po prostu w sypialni naszej malutkiej ona po prostu już była na nią za duża, więc stwierdziłam, że strelicję przeniosę. Tu podcięłam wczoraj też monsterę, bo niestety, ale ona tak wyłysiała po urlopie. Pytaliście mnie i w ogóle trzymaliście kciuki za moje rośliny, za co jestem bardzo, bardzo wdzięczna. I tak, trzymanie kciuków pomogło. Tak naprawdę chyba jak na razie mogę spisać na strefce tylko jedną roślinę, ale to będę Wam opowiadać w update'cie roślinnym, który może nagram jutro. Natomiast monsterka mimo wszystko wyłysiała <laughs> też nieźle przez ten urlop. Tu już widzicie kolejny żółty listek, więc wczoraj stwierdziłam, że ją poprzycinam, zacznę ją ukorzeniać i to, co zostało, poplatałam tutaj na dole, tak żeby się wydawało, że ona jest taka gęsta, ale uwierzcie mi, nie jest gęsta. Więc tak, zrobiłam z tą monsterką wczoraj porządek i tutaj też na tej półce ułożyłam sobie takie świeczniki z Ikea, które mam. One były schowane, używałam tylko w grudniu, a stwierdziłam, że chciałabym z nich korzystać też na co dzień, więc dwa stoją tutaj razem z tą moją Sansevierią Moonshine, którą jakiś czas temu rozsadzałam, drugą mam w sypialni, a tu jest ten trzeci, o.
Z tą monsterką i tak to się prezentuje. Ja w ogóle nie pokazywałam wam. Dzisiaj mam na sobie tą koszulkę z tymi takimi koronkowymi plecami, którą kupiłam na Vinted i powiem wam szczerze, że bardzo jest fajna na ten upał. Fajnie się sprawdza. Słucham, chłopcy, co byście chcieli? Ola, cześć, Niko.
I
No, ty się nie zachowuj tak jak Filip. Ty potrafisz coś powiedzieć fajnie, nie? Co byś chciał? Idziemy się bawić? A, Filip, idziemy się bawić? Wyciskamy sok?
Sofia.
Tak, sok ja? Dobrze, to idziemy robić sok. Dzisiaj będą buraczki, jabłuszko i marchewka. Może być?
Yeah.
Tak? No to super.
And Nico, Kambana and Shok Nico.
Chciałbyś naranchę, pomarańcze? Dobra, to dodamy też pomarańcze. A, Filip, idziesz z nami robić soczek?
Boda, Mpuga, Mputo.
Okej. <laughs> Tak przed chwilą zachwalałam, że ta koszulka się super nosi, że już zdążyłam zrobić plamę z buraków na niej. Wzięłam sobie specjalnie wysoką szklankę, żeby tak nie pryskał ten sok na wszystkie strony i myślałam, że przy dużej szklance właśnie nie będzie tego problemu, a okazuje się, że jednak. I mam, widzicie, koszulkę już do zaprania. Na szczęście mam produkt, który powinien sobie z tym poradzić, ale mój błąd, miałam ubrać mój fartuch z sadzonym <laughs> jajkiem i pomidorem i by tej plamy na koszulce nie było.